Witajcie moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Dzisiaj mam wam do pokazania kolejną skandaliczną sytuację z udziałem katechetki. No, ja się zastanawiam, moi drodzy, czy w ogóle w Polsce jest taki mechanizm jakiegoś nadzoru nad zajęciami religii w szkole. Czy też odbywa się to na kompletnym spontanie i w zależności od tego, co pani katechetce do pustej bani przyjdzie, to to realizuje. No, powoli zaczynam się tego obawiać. E, oto w jednej ze szkół w Polsce, tutaj widzimy zdjęcie z jednej ze sal, sal lekcyjnych. I pierwsze moje pytanie, dlaczego obok orła wisi krzyż? Krzyż jest symbolem religii rzymskokatolickiej i kilku innych religii katolickich. Dlaczego nie wisi tutaj symbol jakiejś innej religii? Religia jest bardzo osobistą sprawą każdego człowieka. Niemniej nie uważam, żeby jedno wyznanie górowało nad innymi. Wszystkie wyznania mają takie same prawa. Tak powinno być w państwie demokratycznym. Ktoś mi tutaj powie, no Łukaszu, tak mówisz, ale jak przyjdą emigranci muzułmańscy z Tunezji, to wtedy dopiero popamiętasz ruski miesiąc, tak? No może i tak będzie, ale czy Kościół mnie wtedy obroni? Nie sądzę, nie wydaje mi się. Wtedy, moi drodzy, każdy będzie się musiał bronić sam i swoich sąsiadów, ale Kościół, to czy ktoś jest katolikiem, czy nie jest katolikiem, nie będzie miało żadnego znaczenia. W tej konkretnej szkole, jak widzimy, jest tylko jedno wyznanie państwowe. No i szkoła z okazji nadchodzącego Halloween zorganizowała konkurs drążenia dyń. Może to nie jest za mądre dłubać w dyni nożem, ale to jest zajęcie dla dzieci. Dzieci się miały okazję pobawić przy wspólnych zajęciach. I na moją, na mój rozum prostego chłopaka z Nowej Huty w drążeniu w, w dyni buźki i oczek nie ma nic złego. I wierzcie mi, akurat w tym temacie bardzo dobrze wiem, co mówię, że udział w święcie Halloween absolutnie nie świadczy o tym, że ktoś jest satanistą. To te dwie rzeczy nie mają nic wspólnego. O tym, że ktoś oddaje, może być zaangażowany w jakiś kult satanistyczny, co może świadczyć? No na przykład molestowanie dzieci, Na przykład hedonistyczny styl życia i organizowanie orgii u siebie w mieszkaniu. To wszystko, no, zgodnie z naczelną zasadą satanizmu, czyń wolę twoją, niech będzie jedynym prawem. Więc takie przypadki wybryków przeciwko ogólnie przyjętym normom społecznym bardziej moim zdaniem mogłyby wskazywać na to, że ktoś jest satanistą, niż to, że wydłubał sobie oczy i mordę w dyni. Tutaj znowu kolejne zdjęcie, orzeł, <laughs> ten wzór godła państwowego, moi drodzy, pamiętam jeszcze ze szkoły z lat osiemdziesiątych. Tutaj ktoś domalował albo dokleił koronę i dalej jest gitara. Dalej jest w użyciu, ale wzór orła jest dokładnie P R L-owski. Znowu e, obok krzyż oczywiście, bo jak żeby inaczej. No ale jak, co było dalej, moi drodzy? Otóż pani katechetka, kiedy usłyszała, że w szkole będzie konkurs drążenia dyń, natychmiast zaczęła straszyć dzieci, że pójdą do piekła. Tutaj akurat mówimy o dzieciach jedenastoletnich, czyli za moich czasów to była piąta klasa podstawówki. I moi drodzy, czy straszenie jedenastolatków, dzieciaków jedenastoletnich piekłem jest etyczne? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem podchodzi to pod znęcanie się nad dziećmi psychiczne i zastanawiam się, co taka osoba robi w szkole. Osoba, której takie wariackie pomysły przychodzą do głowy. Naprawdę nie wiem. I szkoła, moi drodzy, jest jedną z ważniejszych instytucji państwowych. Dlatego chciałem się no, zapytać, czy Kuratorium Oświaty i Wychowania w każdym mieście kontroluje również katechetów, czy nie? Czy umywa ręce? Czy katecheta może nawet zabić? A kuratorium udaje, że nie widzi. Mam nadzieję, że powiedziałem w złą godzinę. Jednak kilku katechetów, których poznałem w swoim życiu, no, oceniam bardzo negatywnie, bo bez, bez wyjątku były to osoby, które miały we własnym życiu osobistym potężne problemy i ich życie osobiste daleko odbiegało od przyjętych norm społecznych. Moje ulubi- mój ulubiony typ katechetki to czterdziestoletnia dziewica, która straszy dzieci piekłem, jak będą nakładać prezerwatywę na banana. Zamieniamy się, moi drodzy, w państwo wyznaniowe. Państwo wyznaniowe, które mniej więcej działa na takich samych zasadach jak na przykład Iran.
rządzony przez ajatollahów. Tyle tylko, że w Iranie islam jest zakorzeniony kulturowo i większość ludzi uważa prawo szariatu za naturalne. A w Polsce to takie rzeczy jak straszenie dzieci piekłem nie jest czymś naturalnym. Przynajmniej ja to tak odbieram. No i wreszcie, kiedy księża, kiedy ksiądz arcybiskup, czy jak tam ten człowiek, jakie ma stanowisko, ksiądz Polak, <clears throat> poczekajcie, przypomnę sobie, jak się nazywa ta robota. Prymas Polski, o! <clears throat> No, wybaczcie, że zapomniałem, ale w kościele nie byłem prawie trzydzieści lat, więc miałem prawo zapomnieć. A religii to się uczyłem ostatnio ze trzydzieści pięć lat temu. No więc ksiądz prymas Polak, kiedy wreszcie zrobi porządek z kościołem w Polsce? No, pojawiła się pewna jaskółka, mianowicie biskup Kaszak, to ten, który był szefem księdza Tomasza Z, który sobie zorganizował, który, przepraszam za brzydki wyraz, prostytutkę omal na śmierć nie zaruchał. No, ksiądz Kaszak, że tak powiem, wyleciał na zbity ryj z roboty i bardzo dobrze. Pytanie tylko, gdzie poleciał? No, moim zdaniem powinien mm, pójść na proboszcza w jakiejś parafii w Bieszczadach. Tam może by udało mu się zarządzać skutecznie. Ostatnio, nie wiem czy wiecie, odbyło się w Polsce referendum, refer- znaczy ankieta, nie referendum. Pomyliło mi się, moi drodzy. To było takie freudowskie przejęzyczenie, życzeniowe myślenie. Referendum odbyło się ostatnio przy wyborach i mieliśmy jakże mądre pytania, czy jestem za sprzedażą państwowych przedsiębiorstw, czy jestem za napływem migrantów i tak dalej, i tak dalej, ale w referendum nie znalazły się pytania o aborcję, chociaż powinny, bo wreszcie powinniśmy w tej sprawie postąpić tak, jak chce większość społeczeństwa, bo tak nakazuje demokracja, a decyzję indywidualną i tak poniesie pewnie, czy podejmie każda kobieta. Dobrze by było, gdyby pamiętała, że tego dziecka sama nie wy-, yy, że nie poczęła sama tego dziecka i żeby również z ojcem się skonsultowała. Ale to jest na razie w sferze marzeń. W referendum nie znalazło się również pytanie o wyprowadzenie religii ze szkół. Chociaż sondaż przeprowadzony przez firmy, które się tym zajmują, Wskazuje, że prawie połowa Polaków chce wyprowadzenia religii ze szkół. Kościół również odniósł się do tego tematu, twierdząc, że jeżeli religie będą w salkach katechetycznych, to będą płatne. No i bardzo dobrze. Chciałbym, żeby takie rozwiązanie zostało wprowadzone. Jeżeli ktoś uważa, że jego dzieci powinny się uczyć religii, to zapłaci. No i przynajmniej będzie jasne rozliczanie tych środków. Bo jak moim zdaniem środki idą z gminy przez kuratorium jako pensja w szkole, to nie do końca moim zdaniem to jest czytelne. Bo jak był podpisywany konkordat, to ja osobiście na własne uszy słyszałem takie deklaracje, że księża za pracę w szkołach nie będą pobierać pensji. Niestety później zmienili zdanie. W końcu rozrywki takie, jakim oddawał się Tomasz Z, nie są tanie i z czegoś trzeba zapłacić, prawda? Bo pan prostytutka za darmo nie pracuje. Bo jego praca jest ciężka i pewnie nieraz obrzydliwa. <clears throat> No więc jeżeli religia w szkołach będzie płatna, to ci, którzy naprawdę zależy im na religii, to zapłacą, a ci, którzy, którym nie zależy, to nie zapłacą, bo będą wolili, woleli, przepraszam, odłożyć te pieniądze na tanią kiełbasę z Biedronki i piwo po dwa złote. I tym sposobem skończy się taka propaganda nieco nieprawdziwa, że w Polsce dziewięćdziesiąt procent ludzi jest katolikami. To nieprawda, moi drodzy. Katolik to jest ktoś, kto identyfikuje się z religią rzymskokatolicką, to po pierwsze. Po drugie, kto przestrzega nauk Kościoła, bo jeżeli nie przestrzega nauk Kościoła i na przykład nie przestrzega postów i w piątek wpieprza kiełbachę, żyje w sobie w konkubinacie przez bardzo długi czas, nieraz kilkadziesiąt lat i nie widzi w tym nic złego, nie chodzi w niedzielę do kościoła z różnych powodów, nie spowiada się, tak jak to nakazuje, nakazują przykazania kościelne, przynajmniej raz w roku, to nie jest katolikiem. Może sobie mówić, że jest, ale nie jest, bo religii nie można oddzielić od jej zasad, nakazów i zakazów. Tylko ktoś, kto przestrzega zasadów, zasad, zakazów i nakazów i praktykuje daną religię, to może uważać, że ją wyznaje. Nie ma czegoś takiego jak wierzący, ale nie praktykujący. Jeżeli nie praktykujesz, to nie jesteś wierzący. To po prostu boisz się powiedzieć, że jesteś ateistą, a jesteś.
<clears throat> Ciekawe, gdyby zapytać te osoby, które deklarują, że są katolikami, ile z nich znałoby na pamięć Ojcze Nasz. No, a jak to jest ze mną? Ja, moi drodzy, jak byłem dzieckiem, to tak gdzieś do dwunastego, trzynastego roku życia codziennie wspólnie z mamą odmawiałem pacierz wieczorem i znałem wszystkie modlitwy na pamięć. A potem po prostu zapomniałem, bo no nie można pamiętać w nieskończoność czegoś, czego się nie używa. Także nie znam ani Ojcze Nasz, ani Zdrowaś Mario i w sumie to nawet nie pamiętam, jakie są inne nazwy modlitw, tytuły. I nie jest mi to do niczego potrzebne, bo już kiedyś wam wspominałem, jak postrzegam Boga. Boga się czuje w sercu i nie potrzeba jakichś specjalnych wierszyków w starodawnym, staropolskim języku, żeby się z nim skontaktować. Wystarczy czyste serce i szczere myśli. No więc mam nadzieję, bardzo bym chciał, moi drodzy, żeby, żebym dożył takiej, takiego dnia, kiedy religia ze szkół zostanie wyprowadzona. I wtedy, tak jak wtedy, kiedy ja byłem w szkole podstawowej, każdy, kto chciał chodzić na religię, chodził sobie do salek katechetycznych przy kościele i było fajnie. Ja na przykład bardzo lubiłem to, bo to było wyjście z domu, spotkanie z kolegami. W piątek po południu w kościele Arka, a potem w kościele na Kalinowym odbywały się tak zwane katechezy piątkowe. I to już, moi drodzy, było coś, co, w czym brałem udział naprawdę z radością. Czekałem na kolejny piątek. Dlaczego? Dlatego, że wtedy e, księża starali się zawsze przygotować jakiś atrakcyjny program. Często były to wspólne zabawy, śpiewanie piosenek. Bardzo często były wyświetlane filmy, które zostały zrobione przez misjonarzy. I to było fajne, bo mogłem zobaczyć, jak ludzie żyją. I naprawdę, gdyby Kościół wrócił do takiego stanu, do takiej formy, jaką miał w latach osiemdziesiątych, to pierwszy bym pobiegł do kościoła, wierzcie mi. Niestety Kościół, kiedy zgarnął pełnię władzy w Polsce, to, jak to mówią, dzień, kiedy jakaś organizacja wzniesie się na szczyt swoich możliwości, jest pierwszym dniem upadku. No i nie mam wątpliwości, że Kościół musi się zmienić, albo kościoły będą świecić pustkami, tak jak w zachodniej Europie.
I tym sposobem niestety wszelkiego rodzaju lewaccy zboczeńcy zwyciężą, ponieważ po rewolucji październikowej komuchy z wyjątkową pasją zamieniali na przykład kościoły na magazyny, na stajnie, niszcząc przy okazji wszystkie dzieła sztuki, które tam były zgromadzone, lub rozkradając. Z wielkim, z wielką radością i jakąś taką sadystyczną satysfakcją na przykład rozbijali dzwony, wysadzali ołtarze. I jeżeli Kościół nie, nie zacznie, nie przestanie się patologizować, to sam doprowadzi do tego, że znowu kościoły będą zamieniane na magazyny. No oczy, oczywiście to już nie te czasy, więc nikt niczego nie będzie, nie, wys, nie będzie wysadzał, ale znowu kościoły będą magazynami albo dyskotekami. Zresztą niektórzy, niekiedy już tak się zdarza, bo już są takie dyskoteki, które są w budynkach opuszczonych kościołów, do których nikt nie chodził i kościół je sprzedał. I dożyjemy może czasu, kiedy ktoś agencję towarzyską otworzy w kościele i prostytutki poprzebiera w lateksowe stroje zakonnic. Tego pan chce, panie, panie met... <clears throat> prymasie Polak? Znowu zapomniałem. Jeżeli nie, to pora się wziąć za pewną taką dyscyplinę w kościele i przypomnieć księżom, po co poszli do tego, do stanu kapłańskiego i ukrócić taką patologię, jak miała miejsce w Dąbrowie Górniczej. Mam nadzieję, moi drodzy, że wszyscy do tego czasu dożyjemy i będziemy się choć kilka dni tym cieszyć. Ogólnie to pamiętajcie, że uważam, że religia, każdy ma prawo sam sobie wybrać religię. I każdy powinien mieć taki sam dostęp do praktyk religijnych tej religii, którą wyznaje. No może z wyjątkiem satanistów. Bo oni są ludźmi, którzy, których praktyki religijne nieco kolidują z prawem karnym na przykład. Chociaż czy czasami zastanawialiście się, dlaczego sataniści składają w ofierze zwierzęta? Hmm, to powiem wam w skrócie. Znowu po raz nie wiem który proponuję wam zapoznać się z wywiadem, którego udzielił Mel Gibson na temat satanizmu w Hollywood. Więc zwierzęta w ofierze składa się satanizmie po to, że cierpienie, fizyczny ból, fizyczne cierpienie wywołuje pewien specyficzny rodzaj energii, która jest bardzo miła niektórym bytom. Na przykład gnostycy, taka, taka ruch religijny uznany przez chrześcijan za sektę, mniej więcej pierwszy wiek naszej ery, czy, dobrze, naszej <laughs> ery, tak. E, uważali, że istoty te nazywają się archontami, że to archonci stworzyli cały świat materialny, który jest niedoskonały, bo jest, bo i archonci są niedoskonali. Archonci, no ja mówię to, co uważają gnostycy. Nie, nie twierdzę, że w to wierzę, ale też nie mówię, że nie wierzę. Archonci żywią się energią, a najbardziej skoncentrowana energia i najłatwiej dla nich przyswajalna jest to energia, którą ludzie wytwarzają podczas cierpienia. Dzieci mają szczególne zdolności do generowania tej energii, bo w ogóle dzieci mają zdolności do generowania energii, bo rosną, więc i ich zasoby energetyczne się zwiększają. Poza tym z torturowanego dziecka można również uzyskać pewien środek chemiczny, który się nazywa lusz. Wierzcie mi, że w Hollywood lusz robi furorę. I mniej więcej dlatego składa się również w satanizmie zwierzęta w ofierze. Inna, inny powód do składania zwierząt w ofierze jest w niektórych, stosowany tylko w niektórych nurtach satanistycznych, czyli nazywa się to chrzest krwi. Polega to na tym, że kiedy własnoręcznie zabijesz jakiegoś zwierzaka i poczujesz jego krew spływającą ci po rękach, to najprawdopodobniej docenisz wtedy, jak wielkim darem jest życie. Jest jeszcze na przykład chrzest przez ogień, ale trochę się chyba zapędzam. Ktoś z widzów mówił, czy pisał, że chciałby zobaczyć jeszcze raz filmy z cyklu Ścieżka lewej ręki. Ostatecznie powiem tak, bardzo chętnie mogę rozważyć taką możliwość, natomiast chciałbym, żeby jedna rzecz była jasna dla wszystkich od początku do końca. Że po pierwsze, gdybym taką serię uruchomił, to nie znaczy, że kogokolwiek przekonuję do satanizmu. Po drugie, Nie znaczy to, że sam kiedykolwiek wyznawałem tą religię, bo tego, zwróćcie moi drodzy uwagę, że tego nigdy nie powiedziałem. A to, że niektórzy widzowie, których nawet spotykam w życiu realnym, tak zrozumieli te filmy, no to sorry, ja nie odpowiadam za to, co ktoś zrozumiał. Ja nigdy nie mówiłem, że byłem satanistą, nie mówiłem też, że nie byłem i nie powiem. Natomiast to, że ma się jakąś wiedzę, to nie znaczy jeszcze, że brało się w tym udział. Na przykład wiem, jakie są objawy kiły, co nie znaczy, że kiedykolwiek na nią chorowałem. No i tym wesołym i przyjemnym akcentem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnych filmach, jakże budujących i rozwijających. Moi drodzy, jak obejrzycie film Łukasza, to jesteście lepszą osobą. Pozdrawiam, Strzałka.